W sobotę trzeciego sierpnia rzecznik prasowy Ministerstwa Obrony Narodowej poinformował na Twitterze, że generał Artur Jakubczyk, reprezentujący Polskę w Międzynarodowym Sztabie przy Kwaterze Głównej NATO, zostaje na wniosek sojuszników odwołany ze stanowiska. W ślad za tym główne media w naszym kraju, te wszystkie Onety, Gazety Wyborcze, Rzeczpospolite, Interie, R M F-y i im podobne, zaczęły wylewnie informować o rzekomych skandalach, jakich miał się dopuszczać w Kwaterze Głównej NATO polski generał. Chodziło między innymi o ustawianie konkursu oraz o zachowania homofobiczne i rasistowskie. Sęk w tym, że do dzisiaj, po upływie trzech dni, sojusznicy nie potwierdzili żadnego z tych zarzutów i wszystko wskazuje, że aferę, która miała oczernić polskiego generała, jednego z najzdolniejszych oficerów, jakich mamy w tej chwili w naszej armii, nakręciło otoczenie ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza za jego zgodą. Co więcej, gdy generał Jakubczyk zabrał głos, te same media, które trzy dni wcześniej oczerniały go i odsądzały od czci i wiary, postanowiły sprawę zamilczeć i w ogóle nie dać głosu generałowi. Czy zatem mamy do czynienia z brudną rozgrywką, w której minister obrony narodowej postanowił zhańbić polskiego generała, by zastąpić go w kwaterze głównej NATO jakimś usłużnym sobie oficerem? Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Ta niebywale skandaliczna sprawa rozpoczęła się od tweeta rzecznika prasowego ministra obrony narodowej, który w sobotę trzeciego sierpnia napisał: Informuję, że po wniosku sojuszników trwa procedura odwołania generała brygady Artura Jakubczyka z Międzynarodowego Sztabu Wojskowego w Kwaterze Głównej NATO. To niestety kolejna fatalna decyzja kadrowa naszych poprzedników, napisał rzecznik Janusz Sejmej. A zaraz potem po generale Jakubczyku przejechał się medialny walec trzeciej R P. Czytaliśmy między innymi: Polski generał traci stanowisko, odwołanie w atmosferze skandalu. To Interia. Polak odwołany z NATO, generał wraca do kraju. Tak informował R M F. Kolejny polski generał odwołany z NATO, pisała z kolei Rzeczpospolita. Generał Jakubczyk odwołany z NATO w tle oskarżenia o faworyzowanie kandydatki z Polski i zarzuty o homofobię, pisał z kolei portal forsal kropka p l. Tymczasem wszystko wskazuje, że zarzuty wobec generała są dęte. Jeśli chodzi o kwestie związane z homofobią i rzekomym rasizmem, nic ich nie potwierdza. Po upływie trzech dni również nasi sojusznicy nie zająknęli się ani słowem o jakichkolwiek zarzutach dotyczących generała Jakubczyka. O jego odwołaniu próżno czytać na oficjalnych stronach internetowych czy profilach w mediach społecznościowych Paktu Północnoatlantyckiego. Jedyną winą generała Jakubczyka miało być więc to, że forsował na stanowisko w kwaterze głównej NATO polską oficer w ramach konkursu, w którym startowało kilku równych sobie, jeśli chodzi o kompetencje i umiejętności oficerów. A Polak chciał, żeby to stanowisko przypadło naszej rodaczce, żeby zwiększyła się rola Wojska Polskiego w kwaterze głównej NATO.
To w oczach Władysława Kosiniaka-Kamysza jest winą nie do wybaczenia. Czy gdyby generał Jakubczyk odpuścił walkę o to stanowisko, albo jeszcze lepiej, czy gdyby forsował na nie jakiegoś oficera z zagranicy, najlepiej Niemca, to wtedy rząd dałby mu spokój, wtedy dalej mógłby pracować w kwaterze głównej NATO? W ostatnich godzinach na temat stawianych mu zarzutów głos zabrał sam generał Artur Jakubczyk. Napisał na Facebooku następujące oświadczenie. Szanowni Państwo, podczas mojego urlopu spędzanego rodzinnie poza granicami Polski, podczas gdy mam utrudniony dostęp do informacji i tym samym nie mogę odpowiedzieć na przedstawiane publicznie zarzuty w stosunku do mojej osoby, dowiedziałem się, że trwa procedura odwołania mnie z zajmowanego przeze mnie obecnie stanowiska w NATO. Zarzuty są kuriozalne i niepoważne. Jestem żołnierzem z wieloletnim doświadczeniem. Służąc w strukturach międzynarodowych, w tym trzykrotnie w misjach wojennych Irak, Afganistan, wielokrotnie byłem nagradzany za pracę na rzecz bezpieczeństwa zarówno naszej ojczyzny, jak również bezpieczeństwa międzynarodowego. Nadmieniam, że nie udostępniono mi do wglądu dokumentacji będącej rzekomą podstawą decyzji ministra obrony narodowej o odwołaniu mnie z obecnie zajmowanego stanowiska. Decyzji, która zapadła bez mojej wiedzy i o której dowiedziałem się z mediów, głównie społecznościowych, Twitter Ministerstwa Obrony Narodowej. Nikt się w tej sprawie ze mną nie kontaktował. I teraz fragment chyba najważniejszy. Według mojej wiedzy również moi przełożeni w połączonym Departamencie Wywiadu i Bezpieczeństwa J I S D w NATO są zaskoczeni podjętą przez polskiego ministra obrony narodowej decyzją. W moim odczuciu stawiane mi zarzuty są mocno niepoważne i godzące w moje dobre imię. Nie wiem, dlaczego próbuje się wokół mojej osoby rozwijać jakiś wątek skandalu i tym samym niszczyć mnie jako żołnierza i człowieka. A najwyraźniej minister obrony narodowej taki właśnie cel postanowił zrealizować, ponieważ jeżeli sojusznicy nie wykazują w żaden sposób nieprawidłowości związanych z działalnością generała Artura Jakubczyka, to już powinna się zaświecić lampka. Inna sprawa to profesjonalizm mediów trzeciej R P, który został dzisiaj obnażony przez Krzysztofa Stanowskiego. Zapewne wiedzą Państwo o tej żartobliwej, ale jednocześnie, no cóż, bardzo dużo mówiącej o polskim światku medialnym prowokacji, jaką wymierzył Krzysztof Stanowski. O tym oświadczeniu media trzeciej R P się nie zająknęły. Jak tak jak szeroko rozpisywały się na temat rzekomej afery wokół generała Jakubczyka zaledwie trzy dni temu, tak teraz, proszę spojrzeć, informacje w tych mediach pochodzą właśnie sprzed trzech dni. Ostatnie informacje. Już samo oświadczenie Jakubczyka zostało zamilczane, bo dałoby do myślenia, bo zmusiłoby czytelników do refleksji, bo kazałoby zapytać, dlaczego pisząc o generale i wysuwając przeciwko niemu tak poważne oskarżenia, nie podjęliście próby kontaktu z nim, dlaczego nie daliście mu racji. I tu uwagę przykuwają dwie sprawy. Po pierwsze fakt, że sojusznicy w żaden sposób nie zabrali głosu, nawet nieoficjalnie, nawet nie są cytowani przez te media, które się przejechały jak walec po Arturze Jakubczyku. Żaden przedstawiciel NATO nie zabrał głosu, nie powiedział ani pół zdania negatywnej opinii na temat generała Jakubczyka.
Wiele wskazuje, że cała afera wokół niego została nakręcona w polskim Ministerstwie Obrony Narodowej, a minister Władysław Kosiniak Kamysz z premedytacją zgodził się na zszarganie opinii, zniszczenie kariery i zhańbienie jednego z najzdolniejszych polskich generałów. I tutaj, proszę Państwa, musimy podkreślić, że rzeczywiście trwa w armii czystka. Mówi się wprost i piszą o tym media, że usuwani są ludzie Macierewicza, a więc ludzie powołani przez poprzedniego ministra obrony narodowej i jego następcę, również z Prawa i Sprawiedliwości Mariusza Błaszczaka. Co charakteryzowało decyzje kadrowe podejmowane przez Macierewicza i Błaszczaka? Otóż to, że stawiali oni na oficerów młodych, oficerów, którzy są nieskalani służbą w Ludowym Wojsku Polskim. I takim właśnie człowiekiem jest Artur Jakubczyk, rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci, a więc gdy upadał P R L miał dopiero szesnaście lat. Siłą rzeczy nie mógł mieć nic wspólnego z tamtym wojskiem, które ludowe i polskie było tylko z nazwy. Natomiast warto podkreślić, że Artur Jakubczyk to jest bardzo zasłużony oficer, który brał udział w trzech misjach międzynarodowych, najtrudniejszych misjach, w jakich brała udział polska armia w dwudziestym pierwszym wieku. Służył zarówno w Iraku, jak i na dwóch zmianach kontyngentów w Afganistanie. Został za to odznaczony nie tylko przez polskie władze, ale dostał również amerykański medal Army Commendation, medal, który jest przyznawany za wybitne zasługi w służbie albo za waleczność. W kraju również generał Artur Jakubczyk otrzymał wiele odznaczeń, między innymi Krzyż Zasługi, Wojskowy Krzyż Zasługi z mieczami, czy takie odznaczenie jak Strażnik Pamięci, przyznawane tym, którzy kultywują tradycję Wojska Polskiego, tradycję naszego oręża i pamiętają o wspaniałej polskiej historii, jak również medal Bogu i Ojczyźnie. Może więc nagonka na Jakubczyka to kolejny akt opiłowywania katolików przez rząd Donalda Tuska i przez ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza. To są na razie pytania retoryczne, ale z całą pewnością zwraca na to uwagę również generał Roman Polko, były dowódca jednostki Grom, znany w mediach komentator spraw wojskowych, że takie zarzuty, jakie postawiono generałowi, jeśli chodzi o kwestie obyczajowe, o rzekomą homofobię i o rasizm, można postawić każdemu, a bronić się przed nimi jest niezwykle trudno, a więc mamy do czynienia z perfidną grą, którą toczy minister obrony narodowej przeciwko generałowi Wojska Polskiego. Jaki może być cel tej gry? Prawdopodobnie jeden. Jeżeli dzisiaj w sztabie międzynarodowym Kwatery Głównej NATO stanowisko zajmowane przez Jakubczyka przypada Polsce, to zapewne za chwilę na jego miejsce wskoczy jakiś usłużny, zaprzyjaźniony z koalicją trzynastego grudnia oficer, a Jakubczykiem ze zszarganą bezpodstawnie opinią i złamaną karierą nikt się nie będzie przejmował.
Takie są prawdopodobnie dzisiaj standardy w Ministerstwie Obrony Narodowej. Generała Jakubczyka też nie zamierzam tutaj beatyfikować, ani tym bardziej kanonizować. Jest to człowiek, którego służba mówi sama za siebie, ale jednocześnie zrobił on studia na Collegium Humanum, studia podyplomowe. To jest, przypomnę, ta uczelnia, na której na masową skalę handlowało się różnego rodzaju tytułami naukowymi. I dotyczy to osób ze wszystkich środowisk, ponieważ wszyscy chętnie kupowali te dokumenty. Dotyczy to polityków Platformy Obywatelskiej, polityków Prawa i Sprawiedliwości, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, dotyczy wojskowych, a nawet znanych sportowców, jak choćby Robert Lewandowski. Śledztwo w tej sprawie trwa. Nie wiem, czy generał Jakubczyk kupił swój dyplom, czy uczciwie zdał studia. Nie wiem, czy w ogóle można było skończyć studia na Collegium Humanum uczciwie, czy tam po prostu mechanizm był z założenia taki, że płacisz i dostajesz. To wszystko wymaga wyjaśnienia, ale na pewno służba wojskowa generała Artura Jakubczyka, jego działania na rzecz obronności Polski, uznanie, jakim cieszy się w strukturach międzynarodowych, wskazują, że wysuwanie przeciw niemu oskarżeń, jakie w tej chwili zostały wysunięte, to po prostu absurd. To się, proszę Państwa, nie trzyma całości, nie trzyma przysłowiowej kupy. I minister obrony narodowej, który jest zwierzchnikiem generałów, oczywiście zwierzchnikiem sił zbrojnych jako takich jest prezydent Rzeczypospolitej, ale bezpośredni nadzór i bezpośredni zarząd nad armią sprawuje minister obrony narodowej. Powinien on więc wstawać przede wszystkim w obronie czci i honoru swoich podwładnych, polskich oficerów. A tutaj wszystko wskazuje, że minister Kosiniak-Kamysz z premedytacją postanowił zniszczyć reputację dobrego polskiego generała, cenionego w strukturach międzynarodowych, tylko po to, żeby móc mieć pretekst odwołania go z kwatery głównej NATO i zastąpienia go jakimś swoim przybocznym z nominacji politycznej. To jest skandal, skandal, o którym trzeba mówić i dlatego nagrywam dzisiaj ten program. Na koniec jeszcze tradycja tego kanału. Nagrywam ten program szóstego sierpnia, zatem odnotujmy dwie ważne rocznice z szeregu innych, które dzisiaj z historią Polski są związane, a przypadają właśnie szóstego sierpnia. szóstego sierpnia tysiąc siedemset jedenastego roku z Warszawy wyruszyła pierwsza piesza pielgrzymka na Jasną Górę. Pielgrzymka mająca już ponad trzechsetletnią tradycję, wspaniała i wpisująca się w bardzo szeroką, piękną polską obyczajowość związaną z pielgrzymowaniem do naszej jasnogórskiej Pani i Królowej Polski. A drugą rocznicą jest rok tysiąc dziewięćset czternasty, szóstego sierpnia tegoż właśnie roku żołnierze pierwszej kompanii kadrowej z krakowskich Oleandrów wyruszyli na bój o niepodległą Polskę. To był program Polskość to normalność. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Kłaniam się pięknie. Raz jeszcze proszę o subskrypcję, komentarze i polubienia. Do zobaczenia.